Hello world! Witaj w Patrick Pro. Ja nazywam się Patryk Cieśluk i tworzę strony internetowe. A to jest film z serii PatrickProTip. Na początek dowcip. Przychodzi programista do lekarza i mówi: Panie doktorze, boli mnie wątroba. Lekarz patrzy po sobie i mówi: dziwne, u mnie jest w porządku. No właśnie. Na pewno często spotkaliście się z sytuacją, kiedy programista oddaje Wam coś do przetestowania, klient testuje i mówi: no niestety zmian nie widzę. Wraca to do programisty, programista weryfikuje kod, oddaje go z powrotem i klient znowu nie widzi zmian. Częstą przyczyną takiej sytuacji jest cache. I proszę nie mylić cache z cookies. To są dwie inne sprawy. O cookies opowiem w innym filmie. Co to w takim razie jest ten cache? Cache, czyli pamięć podręczna, to jest takie miejsce, w którym są przechowywane informacje w celu ich późniejszego wykorzystania. Ok, podam przykład. Otwieracie stronę internetową po raz pierwszy. Strona internetowa w momencie otwarcia ściąga z serwera wszystkie potrzebne pliki. Między innymi są to na przykład arkusze stylów, czyli pliki odpowiedzialne za układ graficzny strony. Mogą to być pliki JavaScript, czyli pliki odpowiedzialne za niektóre funkcjonalności na stronie, czy też zdjęcia. Wszystkie te pliki są wrzucane przez przeglądarkę do specjalnego folderu na waszym komputerze, czyli pamięci podręcznej. Kiedy otwieracie jakąś podstronę i trzeba wykorzystać te same pliki, to już nie ściągamy ich z serwera, tylko wykorzystujemy te, które są w pamięci podręcznej. Dzięki temu skracamy czas otwierania kolejnej podstrony na tej stronie internetowej. Już nie ściągamy plików serwera, tylko wykorzystujemy właśnie z pamięci podręcznej. Trzeba pamiętać też, że na serwerze również funkcjonuje mechanizm pamięci podręcznej. Tam serwer, kiedy komunikuje się na przykład z bazą danych, żeby stworzyć dla Was jakiś plik do wyświetlenia strony internetowej, również wszystkie te informacje, które przetwarza przy pierwszym uruchomieniu, zapisuje sobie w pamięci podręcznej, żeby w późniejszym czasie wysłać Wam już gotowe pliki. Ten proces jest bardzo szybki, jednak czas to też jest jakiś limit. W związku z tym ta pamięć podręczna na serwerze również skraca czas otwierania strony internetowej.
Co w takim razie zrobić, żeby oczyścić pamięć podręczną i wczytać całą stronę internetową na nowo? Najpierw upewnijcie się, że mechanizm pamięci podręcznej, czyli cache, został na serwerze wyłączony lub pliki z pamięci podręcznej zostały usunięte. W wersji testowej strony internetowej zazwyczaj, jeśli nie ma takiej potrzeby, cache na serwerze powinien być wyłączony. Wykonawca strony internetowej na pewno Wam w tym pomoże albo wskaże miejsce, gdzie możecie zrobić to sami.
W WordPressie najczęściej można narzędzie do cache'owania znaleźć w pasku administracyjnym, a tam opcja usuwania cache z serwera. Otwierając stronę internetową macie trzy możliwości. Najprościej jest uruchomić przeglądarkę w trybie prywatnym lub incognito. Wybierz taką opcję z prawego górnego rogu Twojej przeglądarki. W tym trybie pamięć podręczna jest pusta. Trzeba jednak pamiętać, że zostaje ona zapełniona w trakcie przeglądania strony internetowej, a usuwana jest po zamknięciu przeglądarki. Zatem jeżeli weszły nowe zmiany, trzeba zamknąć przeglądarkę i uruchomić ją ponownie w trybie incognito lub prywatnym. Wersje przeglądarek na telefonach komórkowych również mają ten tryb. Druga możliwość to wymuszenie wczytania plików z serwera przez stronę internetową za pomocą jej odświeżania. Korzystamy tutaj ze skrótów Ctrl-R lub Command-R. Bywa jednak, że w tym przypadku nie odświeżymy wszystkich plików. Trzecia możliwość to skorzystanie z narzędzi dla deweloperów dostępnych w Waszej przeglądarce. Wystarczy je uruchomić za pomocą skrótu Ctrl-Shift plus I lub Command-Shift plus I i wybrać zakładkę Sieć Network. Tam zaznaczamy opcję Wyłącz cache i dopóki nie zamkniemy narzędzi dla deweloperów, przeglądarka nie będzie korzystała z pamięci podręcznej.
Z jakimi problemami spotykasz się przy pracy z klientem czy z programistą podczas testowania strony internetowej? Napisz je w komentarzach. Mam nadzieję, że pamięć podręczna już nie będzie więcej sprawiała problemu przy testowaniu i skróci czas wdrażania zmian. Zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę, a na pewno będzie więcej tego typu podpowiedzi. Logout.